Czy wchodząc do pokoju zajmujesz miejsce w środku czy w rogu?
A do jakiego pokoju? I kiedy? Ten pokój jest pusty, czy pod jego ścianami stoją takie pluszowe kanapy? A okna? Jaki jest za nimi widok?
A drzwi?
Zamknij się! Nie chcę mi się z tobą gadać.
Czy wiesz, że ludzkie ciało ma w sobie dość siarki?
By zabić psa?
Jeśli znajdziesz się na dnie studni, będziesz w stanie zobaczyć gwiazdy nawet w ciągu dnia.
Jakie ty masz piękne, modre oczęta.
A wiesz, że nie jesteś w stanie polizać własnego łokcia?
G-dur. G-dur. I solo. Z czterech smaków można stworzyć 1000 potraw. Z siedmiu nut 1000 melodii. Are you ready for the blues? No, zaśpiewaj babci walczyka.
Słyszysz, babciu, jak prześlicznie tam w ogródku słowik śpiewa. Jakaż cudna ta muzyka, ton się z tonem cudnie zlewa. Ach, babuniu, ten śpiew jego jest niebiańskiej nuty echem. Chciałabym się pieścić śpiewem i liriki tej oddechem. A więc pozwól do ogródka pójść posłuchać mi słowika. Już pozwala, a panienka do ogródka się wymyka. A w ogródku tam w altance, gdzie ptaszęta szepty wiodą, siedział słowik, co całował dziwny słowik z wąsem, z brodą.
La la la. La la la. La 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 la. Chociaż jak się tak nad tym zastanowić, to prawdziwy Bóg musi być jakimś zwierzęciem, na przykład maleńkim kurczaczkiem albo potężnym słoniem. Jest w zwierzętach tak blisko, że go nie dostrzegamy, codziennie się za nas poświęca, wielokrotnie umiera, karmi nas swoim ciałem, odziewa w swoją skórę, pozwala na sobie testować lekarstwa, żebyśmy mogli żyć dłużej i lepiej. W ten sposób okazuje nam przywiązanie, obdarza nas przyjaźnią i miłością.
No.
Wiesz, ja też chciałabym cię obdarzać przyjaźnią i miłością każdego dnia. Zgadzasz się?
Tak.
Nasze uczucie jest tak prawdziwe i czyste, to ono sprawia, że czuję się dziś taka piękna i mądra. Te wszystkie upokorzenia, których doznałam wcześniej, dziś wcale nie mają znaczenia.
Gówno prawda.
Cóż z tego, że ktoś niski na ciele i umyśle nie jest w stanie wznieść się na wyżyny niedopowiedzeń. Że wyważa zamknięte drzwi kopniakiem przekleństwa, nawet te, które prowadzą do żenujących i wstydliwych korytarzy. To zrozumiałe, że ludziom o naszej wrażliwości, delikatności i głębi obce jest tak banalne i prozaiczne uczucie jak zazdrość. Miłość to słodycz konfitur, ale zazdrość to ocet w najczystszej postaci.
Wziąć brzoskwinie.
Wziąć.
Wziąć brzoskwinie, jeszcze niedojrzałe. Obrać ze skórki scyzorykiem. Ostudzić. Kilka razy przewracając je z boku na bok, aby się nie przypaliły.
Następnego dnia powtórzyć to działanie w ten sam sposób. Gotować i przewracać.
Nakrapiać arakiem. Bardzo niewiele. Aromat, jaki wydają, przewyższa nawet świeże. Nalewać wodą zdrojową i gotować, aż zmiękną. Ale na wolniutkim ogniu, aby brzoskwinie nie popękały.
Pierwszy plasterek, gdzie jest prawie sama skórka, odrzuca się.
Tak urządzone zostawić na 24 godziny, aby się cukier rozpuścił.
Na trzeci dzień jeszcze raz zagotować, ale tylko przez 5 minut kładzie się rondel nowy, żeby obcego odoru nie nabrał.
Mieszać!
Bo cukier osiądzie na dnie.
Pokrajać go ostrym nożem w cienkie plasterki.
Warunek konieczny to, żeby leżały w serwecie, bo pozapadają im się boki.
Można pokroić na ćwiartki.
Srebrną łyżką zbierać szumowiny.
W salaterkę sypie się warstwę brzoskwiń i warstwę cukru.
Co ty robisz?
Przeneglowanie, nie widać?
Ale harmonia, perfekcja, wszystko w ruinie.
O! Tu mam tą twoją perfekcję.
No niech pan coś zrobi.
Bo jak zdejmę pasa!
To ci spodnie z dupy spadną!
Co ty mówisz? Uspokój się. Konfiturki. Przyniosę ci słoik konfitur z żurawin.
Wypchaj się tą swoją kwaśną żurawiną.
Ale poczekaj, słoik.
Ty sama niedługo wylądujesz w słoiku. Zaleją cię formaliną i postawią na półce obok dwugłowej owcy. Będziesz nieśmiertelna. To jest prawdziwa wieczność, a nie jakieś tam konfiturki.
Ale żurawiny, dobra na pewno.
Za kwaśne!
No to może porzeczki. Wrzucić do wrzątku porzeczek i smażyć 3 razy, a potem dosmażyć.
A wiesz, co ja zrobię? Wezmę 4 garnce malin i 8 garnców wody, ale takiej studziennej, z głębi ziemi. Dodam do tego 4 funty cukru i zostawię to wszystko na 8 tygodni. Gdy maliny sfermentują, będę miała prawdziwe wino malinowe.
Alkohol? Ja zabraniam.
A co mi zrobisz? Do słoika, ty stara ropucho! Gdy maliny opadną, a fermentacja się skończy, przeleję to wszystko do czystej dębowej baryłki i zostawię na cały rok.